Witaj na kanale Zrozum Boga. Odpręż się, wycisz i zanurz w temat, który będziemy dziś poruszać. Dziś chciałbym porozmawiać z Tobą o jednym z najbardziej znanych i często odmawianych fragmentów modlitwy Ojcze Nasz. Chodzi o słowa bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Często wypowiadamy je automatycznie, nie zastanawiając się głębiej nad ich znaczeniem. A przecież to właśnie te słowa mogą mieć najbardziej zaskakujące przesłanie. Zastanów się przez chwilę. Co te słowa naprawdę znaczą? Jezus nauczył nas tej modlitwy w czasach, kiedy życie było pełne niepewności, a ludzie często odczuwali bezsilność wobec trudów dnia codziennego. W takim kontekście modlitwa, która wzywa do poddania się woli Bożej, była aktem zaufania, aktem wiary, że Bóg wie, co jest najlepsze, lepiej niż my sami. To były czasy, kiedy ludzie żyli w świecie, w którym religia i duchowość były ściśle splecione z codziennym życiem. Jezus przekazał tę modlitwę apostołom jako najprostszą, a zarazem najbardziej doniosłą formę rozmowy z Bogiem. Ta modlitwa przetrwała tysiąclecia, nie tracąc na znaczeniu. Jest jednym z najmocniejszych narzędzi w walce ze złem, jakie mamy do dyspozycji. Ale czy my, współcześni, naprawdę rozumiemy te słowa dzisiaj? Czy naprawdę mówimy bądź wola Twoja, myśląc o oddaniu się Bogu? Czy może traktujemy to jako formalność, którą trzeba odklepać, zanim przejdziemy do listy naszych życzeń? Zastanów się. Czy kiedy mówisz bądź wola Twoja, naprawdę masz na myśli wolę Boga, czy swoją własną? Czy nie jest to czasem tak, że mówisz bądź wola Twoja, a chwilę później zaczynasz prosić Boga o to, co wydaje ci się, że powinieneś otrzymać? Daj mi to. Spraw, żebym osiągnął tamto. Uczyń, żebym dostał awans. Lista próśb jest długa. Ale czy te prośby nie są czasem próbą rozkazywania Bogu? Czy nie przypominasz sobie wtedy, jak to szatan, pierwszy buntownik, powiedział do Boga bądź wola moja? Nie bądź wola Twoja, ale właśnie moja. Czy twoja modlitwa nie jest czasem próbą przekonania Boga, by zrobił to, co ty chcesz? Czy naprawdę oddajesz swoje życie Jego woli, czy tylko próbujesz uzyskać od Niego to, co dla ciebie wygodne? Dlaczego tak wielu z nas modli się w ten sposób, jakbyśmy oczekiwali, że Bóg spełni nasze żądania? Czy nie jest to rodzaj hipokryzji, kiedy z jednej strony deklarujesz poddanie się woli Bożej, a z drugiej próbujesz nakłonić Go do zrobienia tego, czego ty pragniesz? Ile razy w ciągu swojego życia, kiedy wypowiadasz słowa bądź wola Twoja, tak naprawdę myślisz bądź wola moja? Jak często wpadasz w bagno grzechu, tkwiąc w nim? I nawet nie tyle, że nie możesz, co po prostu nie chcesz się z niego wydostać? Czy w tych momentach również mówisz Bogu bądź wola Twoja? Czy raczej poddajesz się pokusie, mówiąc Mu bądź wola moja? Co robisz w momencie, gdy twoje pragnienia i pożądania stoją w sprzeczności z Bożymi przykazaniami?
Czy nadal podążasz za Jego wolą? Czy może idziesz za tym, co wydaje ci się wygodniejsze, łatwiejsze i przyjemniejsze? Zastanów się, jak często próbujesz wymagać od Boga, zamiast okazać posłuszeństwo Jego woli. Dlaczego w ogóle oczekujesz, że Bóg powinien robić to, czego ty chcesz? Zadaj sobie to pytanie. Dlaczego Bóg miałby spełniać akurat twoje życzenia? Jakie masz prawo, by od Niego wymagać? Czy jesteś posłuszny Jego przykazaniom? Czy codziennie starasz się być lepszym człowiekiem zgodnie z Jego wolą? Czy twoje życie jest naprawdę świadectwem wiary? Czy nie zapominasz czasem, że Bóg, do którego się modlisz, jest wszechmocnym Stwórcą, a nie starszym panem siedzącym na tronie na chmurce, gotowym spełniać twoje zachcianki? Bóg jest wszechmocny, wszechwiedzący i pełen miłości. Ale ta miłość nie oznacza, że spełni każdą twoją prośbę, niezależnie od jej sensowności czy zgodności z Jego planem. Bóg zna twoje serce lepiej niż ty sam. Wie, co jest dla ciebie najlepsze, nawet jeśli ty tego nie rozumiesz. Jest to jedną z najtrudniejszych tajemnic naszej wiary do rozważania. Dlaczego Boży plan miałby zakładać moje niepowodzenie? Są sytuacje, kiedy jest to niezwykle trudne, a może w ogóle niemożliwe do zaakceptowania z naszego poziomu, z perspektywy człowieka. Ale czy to właśnie nie jest ten najważniejszy moment, aby w pełni zaufać Bogu? Chcę, abyś pomyślał, pomyślała o tym następnym razem, gdy będziesz odmawiać modlitwę Ojcze Nasz. Każda fraza tej modlitwy ma swoje znaczenie, a szczególnie ta jedna: bądź wola Twoja. Zamiast żądać, ucz się akceptować. Zamiast prosić o to, co Ty uważasz za dobre, spróbuj zaufać, że Bóg wie, co jest najlepsze. Pamiętaj, że w Jego woli jest mądrość i miłość, której my często nie rozumiemy. To właśnie to zaufanie jest kluczem do prawdziwej wiary i prawdziwego życia duchowego. Wiemy, że to szatan był tym, który odrzucił Bożą wolę, stawiając siebie na pierwszym miejscu. Nie popełniaj tego samego błędu. Bądź świadomy, świadoma słów, które wypowiadasz, i niech to zawołanie „bądź wola Twoja” stanie się prawdziwym oddaniem Twojego życia w ręce Boga. Zachęcam Cię do przemyślenia na nowo znaczenia tej modlitwy. Zamiast próbować kształtować Boga na swoje podobieństwo, pozwól, aby to On kształtował Ciebie na swoje. Zaufaj Mu nawet jeśli nie zawsze rozumiesz Jego plany. To właśnie to zaufanie jest kluczem do prawdziwej wiary i prawdziwego życia duchowego. Czy będziesz mieć odwagę powiedzieć „bądź wola Twoja” i naprawdę w to uwierzyć? Zaufać Bogu na tyle, aby poddać Mu swoje życie, swoje pragnienia, swoje obawy. Czy masz odwagę zaakceptować, że Jego plan może być inny niż twoje marzenia, ale że zawsze będzie lepszy? Pamiętaj o tym za każdym razem, gdy odmawiasz modlitwę Ojcze Nasz.
Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pamiętaj proszę, że tylko dzięki Tobie możemy rozwijać ten kanał. Zasubskrybuj, polub, skomentuj, bo dzięki temu ten film dotrze do większej liczby osób.